Nowa informacja. sześćdziesięciodwuletni mężczyzna zmarł w swoim mieszkaniu przy ulicy Jagiellońskiej w Jaworznie. O tym, że coś złego stało się z mężczyzną, zaalarmowali jego znajomi. Przez okno zauważyli, że mężczyzna leży i nie daje oznak życia. Na miejsce wezwano służby, a policjanci siłą wyważyli drzwi. Do tej tragicznej interwencji służb doszło w Szczakowej w środę dwudziestego sierpnia około godziny szóstej trzydzieści. Policję zawiadomił sąsiad sześćdziesięciodwulatka na prośbę jego znajomych. Ci chcieli go odwiedzić, jednak nie potrafili nawiązać z nim kontaktu. Aby sprawdzić, czy mężczyzna jest w mieszkaniu, zajrzeli przez okno. Ujrzeli go leżącego nieruchomo. Na miejsce natychmiast skierowano policję, pogotowie ratunkowe oraz straż pożarną. W akcji brały udział dwa zastępy z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej, łącznie dziesięciu strażaków. Na miejsce pierwsza dotarła policja, której udało się siłą wyważyć drzwi i wejść do mieszkania. Niestety po wejściu do środka zastali oni sześćdziesięciodwulatka martwego. Mężczyzna nie żył już od pewnego czasu, dlatego nie podjęto próby reanimacji. Na miejsce wezwano również prokuratora. Po oględzinach stwierdzono, że do śmierci sześćdziesięciodwulatka nie przyczyniły się osoby trzecie. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.